Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki Chadowa dziewucha autorstwa Olgi Kozłowskiej. Jak widzicie, jest to całkiem obszerna pozycja. Powiem szczerze, że w pierwszym momencie się wystraszyłam, ponieważ nie jestem fanką książek, które mają koniec bardzo oddalony od początku. Ponieważ zawsze mam poczucie, że autor po prostu uskutecznia dłużyzny i mógłby bardziej do brzegu do brzegu, czyli zawrzeć tę treść po prostu na mniejszej ilości stron i książka nie straciłaby na tym. W moim odczuciu zazwyczaj mam rację. W tym wypadku książkę czyta się bardzo szybko i absolutnie bezproblemowo. Więc pod tym względem jak najbardziej okej. Jeśli chodzi o sam tytuł Chadowa dziewucha, to nie sugerujcie się aż tak bardzo, ponieważ na pewno nie jest to literatura z pierwszej ręki. Jest to powieść obyczajowa, jedynie inspirowana yy, postacią, jak yy, obwoluta nam mówi, zwykłej dziewczyny. Czy bohaterka tej powieści jest zwykła? Otóż yy, w moim odczuciu nie jest to zwykła dziewczyna. Jest to bardzo, bardzo bogata singielka pracująca w korpo, w H R-ach, yy, która ma nawet własną sprzątaczkę, ekstra samochód, yy, fryzjera i kosmetyczkę na każde zawołanie. Jest w stanie bez konsekwencji wypieprzyć ogromną ilość kasy na zakupy. Jest tak naprawdę absolutnie niezależna finansowo, a jej firma jej sponsoruje delegacje, w których ona przeprowadza wywiady w ramach H R-u z osobami w całej Europie. Nie wiem, czy wiele jest takich firm, ale na pewno nie jest to stanowisko, które piastuje zwykła, przeciętna dziewczyna z chadem. Także tutaj mamy y, taką wizję. Teraz y, rozpatrzmy to, y, jak wygląda sprawa chadu. Otóż o samym chadzie, jako chadzie, opisie choroby nie znajdziemy tam zasadniczo właściwie niczego. Jest wspomniane na początku książki w jednym akapicie, że jakby bohaterka została zdiagnozowana z chadem. Potem mamy dosyć lakoniczne informacje, że posiada psychiatrę, psychologa, do którego uczęszcza i jakieś leki, których zresztą notorycznie nie bierze. No i na końcu książki pojawia się nam motyw szpitala psychiatrycznego, gdzie Oda ma potwierdzoną diagnozę chadu na podstawie tego, że po podaniu dużej ilości psychotropów wpadła w manieczkę, czyli taki trochę chad trzy.
Jeśli już. Jeśli chodzi o zachowania samej bohaterki, to mamy tam bardzo dużo chwiejności emocjonalnej, takiej z chwili na chwilę. Mamy bardzo dużo kompulsywnych zakupów, o których już wspomniałam. Mamy cięcie się, mamy ryzykowne zachowania, mamy ćpanie na umór, yy, mamy przygodny seks. I mamy tak bardzo dużo elementów, które dla mnie bardziej kojarzą się z borderline niż z chadem. I jest to takie bardzo wymiksowane, bardzo przemieszane. Ta historia jakby um, cały czas płynie, cały czas mamy nowe wątki, jednocześnie nic się w tej historii nie zmienia. Ona po prostu opisuje życie dziewczyny, która na przykład idąc ulicą paryską nagle spotyka księcia z bajki. Także jeśli, drogie panie, lubicie mm, literaturę obyczajową z nutką romansu i erotyki, to to będzie idealna powieść dla was. Jeśli chodzi o kwestię mm, samego wydźwięku tej powieści, to powiedziałabym, że wydźwięk jest, patrząc od strony chadowca, bardzo negatywny, ponieważ bardzo, bardzo w złym świetle stawia chadowców. Ktoś czytając tę książkę może odebrać wrażenie, że każdy chadowiec jest ćpunem, alkoholikiem, lubiącym przygodny seks, nie mogącym w ogóle ogarnąć się w żaden sposób, kompletnie nieodpowiedzialnym i tak naprawdę nie jest to reprezentatywne dla chadowców jako takich, bo chadowcy odwalają rzeczy, ale na pewno nie w takim stopniu i nie w taki sposób, jaki jest opisany tutaj. I naprawdę można by się wystraszyć, ale co jest ważne w tej książce, jest to podkreślane wiele razy, główna bohaterka po prostu kompletnie się nie leczy. Ona niby chodzi tam do tych specjalistów, ale ona notorycznie nie bierze leków, albo ćpie te leki na umór po to, żeby się wprowadzić w dobry stan. Ale też wali do tego dragi i wódę. Więc tak naprawdę nie wiemy, co tutaj się dzieje i co wywołuje jej stany. Dodatkowo pragnę jeszcze raz wspomnieć, że bohaterka jest tylko mm, zainspirowana prawdziwą postacią lub prawdziwymi postaciami z chadem, więc nie możemy jednoznacznie stwierdzić, czy bohaterka faktycznie ten chad ma. Bo jak już mówiłam, mm, bardzo dużo rzeczy wskazywałoby na borderline. Także reasumując, jeśli poszukujecie powieści obyczajowej, yy, która wciągnie Was na pewno, która pokaże życie dziewczyny kompletnie rozwalonej emocjonalnie, która bez przerwy yy, uskutecznia te wszystkie rzeczy, o których wcześniej wspomniałam, to to będzie idealna lektura do poduszki dla Was. Natomiast jeśli poszukujecie źródła wiedzy o chadzie i jakiekolwiek pojęcie o chadzie jest Wam potrzebne jako o chorobie, to na pewno nie będzie to ta książka.
Natomiast ogólnie polecam, żeby chociaż zobaczyć, przekonać się, może będziecie mieć inne odczucia niż moje. Trzymajcie się, kochani. Ja oczywiście z tego miejsca dziękuję też Oldze za wysłanie mi te-, egzemplarza tej książki z dedykacją. Jest to dla mnie bardzo ważne i na pewno spocznie na mojej półce. Zapraszam Was na moją stronę w w w kropka dwubiegunowa kropka p l, zapraszam Was na media społecznościowe, czyli na TikToka i na mm, Instagrama. Zapraszam Was, y, do zostania patronem. Będziecie mogli mieć wtedy większy wpływ na tematykę filmików oraz dużo innych fajnych nagród. Zajrzyjcie sobie, chociaż obejrzyjcie, zobaczcie, sta-, co tam jest. No i serdecznie też zapraszam do postawienia mi kawki na Buy Coffee to. Macie na dole linka. No to chyba wszystko na tyle. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa!